Hej, cześć, witajcie, jestem Iza i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. Jak widzicie, jestem na starej Neolandii. Nie wiem, co się stało. Ja podejrzewam, szczerze mówiąc, że to ten skrzat nas, kurczę, wywalił z Neolandii 2.0 w jakieś nie wiadomo jakie dziwne miejsce. No ale na szczęście dzięki Grizowi udało nam się wrócić na tą wspaniałą, jakże cudowną Neolandię. I słuchajcie, każdy teraz w tym momencie zostawia łapę w górę, dopóki nie zniszczę oto tej wysokiej trawy. Uwaga, 3, 2, 1, woo! Mam nadzieję, że wszystkim się udało. Słuchajcie, ostatnio dziwne rzeczy się tu działy, jak widzieliście. Coś mi tu trąbią za oknem, ja nie wiem, przepraszam, jakieś małe utrudnienia tutaj podczas nagrywania, ale to nieistotne, w tym momencie nikogo to nie interesuje. Iza, słuchajcie, ostatnio miałam pełno owiec w domu, ja nie wiem, o co chodziło. Ale w ogóle Bartka teraz nie ma w ogóle na serwerze. No ja tak pomyślałam, czy by nie poszukać Mai na przykład. Na przykład.
Halo!
Ej! Maja, jesteś?
Halo!
O nie! Czekaj, idę do twojego domu. Ej, co? Czemu tu jest tyle krów w twoim domu?
Mocy!
Ej, czy ona chyba jeszcze nas dobrze nie słyszy. Ej, ale gdzie ona krzyczy? Czekajcie, ja muszę obadać najpierw tutaj. Nie no, tu w domu jej nie ma.
Jezus Maria, skrzacie, idź sobie stąd!
Skrzacie, słyszycie to? Kurczę, mi się wydaje, że ona jest za daleko, żeby mogła mnie usłyszeć, więc jakby muszę najpierw podejść gdzieś. Tylko nie wiem, czy przy młynie?
Skrzacie, idź sobie, idź sobie, już mnie zostaw!
Jestem przy młynie. Maja, słyszysz mnie? Ej, nie słyszy mnie. Dobra, to czyli znaczy, że w złą stronę idę.
Mocy!
Kurczę, jak myślicie, gdzie ona może być? O nie! Ej, to... Kurde, wiedziałam, że to ten skrzat głupi. Muszę sobie aż zjeść, kurczę, bo mam mało serduszek i... Ja nie mogę. Czekajcie, mamy tu plażę. Może na plaży gdzieś. Maja, słyszysz mnie? Maja!
Iza? Iza?
O! No, słyszysz mnie, słyszysz mnie! Czyli w dobrym miejscu gdzieś jestem.
Trochę cię słyszę, trochę cię słyszę.
O jeny. Czekaj, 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 czekaj. Gdzie ty jesteś? Ej, nie słyszy mnie.
Ja nie wiem, gdzie ja jestem, w jakiejś jaskini.
O, słyszę. W jaskini? Czekaj, czekaj, czekaj.
Tak.
Ale wiesz może w jakim miejscu dokładniej?
Nie mam pojęcia, nie widziałam, gdzie on mnie prowadził, ale wiem, że jestem w jakiejś jaskini. Chyba niedaleko jachtu.
Co jest? Niedaleko jachtu? Ej, to czekajcie, ja zobaczę tutaj może. Kurczę, może tu gdzieś jest ta...
Nocy!
Czekaj, czekaj, już idę, już idę, już idę, już idę, już cię szukam. Zobaczymy tutaj, słuchajcie. Co my tu mamy? Czy tutaj jest jakieś tam... Wiem, że kiedyś Bartek tutaj, jak była akcja z tą Fioną, to znalazł jakąś dziwną skrzynkę, więc nie wiem, może ta skrzynka wtedy już była tego skrzata.
Iza, widzę twój nick, Iza, widzę twój nick.
Widzisz? W dobrą stronę idę?
Tak.
W dobrą? Bo i...
Nie, idź na dół, na dół, na dół.
Na dół? Poczekaj, ale to bym musiała nurko...
Dół.
Ej, ty to może jesteś w jakichś podziemiach jachtu.
Czekajcie.
Nie wiem, gdzie ja jestem.
Ej, ale ja też widzę twój nick teraz. Widzę twój nick, widzę, dobra, dobra, dobra. Czyli chyba wychodzi na to, że trzeba iść tutaj. Ja cię kręcę, ale to z kimś tam jesteś, czy co?
Nie, on sobie już poszedł, był tu.
Poszedł? Ale kto? Widzę cię.
A tu był.
Skrzat? To co on tutaj znowu przyszedł teraz na tą Neolandię? No super, czekaj, tu chyba jesteś, bo widzę twój... O, jesteś, Jezus Maria!
Iza!
Masakra, daj spokój w ogóle. Ja nie mogę.
Wy byliście tyle czasu. Czemu was nie było?
No właśnie, to jest w ogóle długa historia, kurczę. Serio.
Czemu długa historia? Nie mogę stąd wyjść. O, dzięki.
Chodź, chodź, chodź.
Długa historia.
No, serio, wiesz, jakie tam się rzeczy działy? Tam w ogóle jakieś te... Jak to się nazywa? Skrzaty i w ogóle jakieś dziwne postacie. Nie wiem, o co chodziło, nie wiem, czy to wina wszystko tego skrzata, czy jeszcze jakichś innych, ale serio, powalone rzeczy się działo. A jeszcze w ogóle zaczęło się od tego, że <laughs> skoczyliśmy do portalu Griza. I to nas przeniosło.
Czemu wy tam skoczyliście? A mi zabroniliście tam skoczyć.
No. No właśnie, kurczę, mieliśmy tam nie skakać, a Bartek się zdenerwował i mnie tam wrzucił przez przypadek, nie? I wtedy mnie tepło gdzieś.
A jasne, przez przypadek. On to wszystko z premedytacją zrobił.
No pewnie tak. <laughs> Ale nie, serio mówię ci, kurde, wskoczyłam tam i nagle pojawiłam, był mega długo czarny ekran, tak jak zawsze cię gdzieś tepnie, nie? W jakimś takim portalu, to chwila jesteś, nie?
Mhm.
A ja tam lecę, lecę, cały czas czarny ekran. No i mówię, kurde, Bartek, gdzie jesteś? I on w końcu skoczył za mną. No i wtedy właśnie okazało się, że jesteśmy w jakimś takim dziwnym w ogóle jakby innym świecie. Tam, gdzie próbowaliśmy zrobić z Grizem eksperymenty, nie? No i wtedy tam był mega duży portal, jeszcze większy.
Mhm.
I szukaliśmy dużo rzeczy i tak dalej. Griz później, to jest takie, ja mówię ci, to tego się nie da opisać, to jest takie pogmatwane, serio. Mówię ci, Griza później nie było.
Jaki bezsens.
No bez sens, mówię ci, serio. Ale fajną w sumie wioskę.
Ja podejrzewam, że to ktoś z Neolandii to wykombinował.
W sensie? Z Neolandii, że co?
To wszystko, że ktoś to ukartował.
Może, nie wiem. Kurczę, czekaj.
Może nadepłam.
Co nadepłaś?
No, Boże.
No, co się stało? Bo nie zrozumiem.
Boże, nadepłam.
No nie, no jak mogłaś, Maja, no wiesz ty co. Ej, słuchaj.
Swoje uprawy zniszczyłam.
<laughs> No tragedia, ej, ale wiesz co, powiem ci, że tak fajnie być tutaj z powrotem na Neolandii, serio, jakby Neolandia 2.0 była też spoko, ale jednak wiesz, tam wszystko od no...
Neolandia 2.0?
No Neolandia 2.0, bo później żeśmy się przenieśli do innej wioski, nie? Bo nie mogliśmy wrócić na starą Neolandię.
No.
No i stwierdziliśmy, że tam jakby zaczniemy się budować. I już parę rzeczy wybudowaliśmy, nawet nasz wspólny domek z Bartkiem i tak dalej. No i jak już...
A ty wspólny domek z Bartkiem? Zdradziłaś mnie, zostawiłaś Wioskę kobiet?
No przepraszam, no to tak wyszło właśnie, no.
Dla...
<laughs>
Nie wiem, ja się czuję w tym momencie zdradzona na przykład, nie?
Ej, nie, no coś, ale nie, to wiesz, to było po prostu jakby, no tak wynikło z takiej sytuacji, no nie mieliśmy jakby na to za dużo wpływu, nie, bo nie mogliśmy po prostu już wrócić.
To jest obrzydliwe mieszkać z mężczyzną. Fu.
No to prawda, Bartek to czasami aż po prostu
Bartek to jest śmierdziel. Śmierdzący.
Zdzisław Śmierdziel, tak jak kiedyś ten, na odcinku się u mnie.
Nie, a to dalej jest zniszczony. Ja nawet...
Ej, no właśnie, co się z tym stało? Co tu jest w ogóle?
To wina Bartka, to Bartek to zniszczył.
O nie, masakra.
Zrobił to swoje bagno.
Ej, a powiem ci, że ogólnie myśleliśmy coś takiego i już się na poprzednim odcinku pytałam widzów też i u Bartka też się pytaliśmy i chcielibyśmy chyba, dobra, i chcielibyśmy zrobić taki jakby mini nowy rozdział w Neolandii tej tutaj, nie?
Dobra, chodź tu do środka, pogadamy.
I słuchaj, o jak tutaj pięknie, kurczę, tutaj se można usiąść, no to mi się podoba, kurczę, no to jest to, a nie?
Hmm? No. Widok byłby piękny, ale już nie jest.
No już nie jest niestety, no. Ale trzeba to odbudować. I słuchaj, tak sobie myślałam, czy by właśnie nie zrobić, wiesz, jakichś takich, nie wiem, albo miasto wybudować, wiesz, zamiast wioski, to takie normalnie miasto, jakieś sklepy, coś tam.
A jakbyśmy same wybudowały nasze miasto i potem byśmy były prezydentami, a Bartek by płakał, że nie jest?
Tak, zróbmy to, zróbmy to, błagam, to było świetne. Ale serio.
Mam pomysł, tam gdzie jest szpital, obok szpitala można by było.
Dobra, dobra, to tam zrobimy. I serio jakieś, wiesz, coś fajnego, coś nowego w tej wiosce, bo to już tak w sumie nudno jest, nie? Coś innego wymyślić jakieś, więc jakbyś chciała nam pomóc.
No. Coś tu umarło.
Co?
Nie ma problemu, ja tam mogę budować, nie?
O. O, no to świetnie.
Ja jestem robolem tutaj w końcu.
<laughs> Za coś ci zresztą płaciliśmy, nie? <laughs> Nie no.
Jakoś tych pieniędzy jeszcze nigdy na oczy nie miałam, tak jak pieniędzy z komunii na przykład.
Wiesz co, bo ten przelew to jest tam zaplanowany, nie? Tam za 3 dni, 48 godzin.
A, no, zaplanowany.
Ogólnie będzie 39 sierpnia.
Okej, świetnie, cieszę się.
No bo wiesz, 39 sierpnia to jest wyjątkowy <laughs> dzień. Nie no, tak się śmieję teraz. Ale powiem ci, że tak szczerze, teraz mi się bardziej podoba nasza wioska niż chłopaków. Jest tak jakoś fajnie, taki klimacik.
Bo nasza wioska jest cudowna.
No to prawda. A w ogóle wiesz co chcę zrobić? Ja ci pokażę, bo generalnie wiesz, u Bartka jest tam dużo te piecyki i tak dalej, jak się chce przetworzyć jakieś tam rzeczy i tak dalej. A ja nie mam nawet tego, jak to się nazywa, tego craftingu i tak dalej, nie?
Hmm?
Więc mówię, kurczę.
Mam pomysł. Mogłybyśmy zbudować nasz magazyn. W sensie dwa magazyny, jakby Ten magazyn podzielony na dwa magazyny, gdzie ja bym miała swoją część i ty byś miała swoją część.
No tak, to by było też...
I to zrobić pod ziemię.
Ej, no to by było spoko. Spoko, bo patrz, bo ja tutaj myślę...
Naszymi domami.
Ej, a jakby zrobić, patrz, bo ja pomyślałam, żeby zrobić coś w tym stylu, nie? Czekaj, kurczę, nie mogę tam wskoczyć. Co jest grane? No patrz, no jakieś głupie, tanie gówno. Co jest? No patrz, byłam już tam. No, czy też masz...
To jest głupio skonstruowane.
No głupio skonstruowane, bo to oczywiście ja budowałam.
Dobra.
O, jest, dobra, matko jedyna, widzisz? To jest znak, że ty musisz nam pomóc budować, bo jak widzisz, ja jestem w tym, no bardzo, bardzo kiepska.
Trzeba trochę głębsze zrobić, żeby ładny magazyn zrobić.
No tak, to na pewno. I właśnie coś takiego, nie? I tam jest dalej twój domek. Czaisz zrobić taki korytarz i to połączyć? Jaki to by było super.
To jest spoko pomysł.
No, to jakby to tak, wiesz, ja tu dopiero zaczęłam kopać trochę, więc to jest tak byle jak, ale tu mam jeszcze żelazo.
A wiesz, co się dzieje teraz z Damianem? Jest też na Neolandii tutaj.
Co?
Czy...
No nie wiem, my dopiero teraz wróciliśmy, nie? Właściwie to ja ten odcinek, co wczoraj wrzuciłam na kanale, to nagrywam też jakby dzisiaj, nie? W ten sam dzień dwa odcinki, więc jakby no jeszcze ja totalnie nie widziałam ani Damiana, ani nikogo.
No.
Oprócz Bartka, nie? Bo z nim tutaj razem się dostaliśmy, więc jakby nie wiem, co tu się dzieje na tej Neolandii teraz.
Kurde.
Mówię ci.
To słabo.
No słabo, słabo, strasznie słabo.
No to trzeba by było zacząć coś planować już. O kurde, creeper, chodź, idziemy spać szybko.
O nie, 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 nie. A gdzie on był? Bo ja nie widziałam go. No ale patrz, właśnie wejdź do tego swojego domku i zobacz, co tam jest.
Do tego domku. No. Mam...
<laughs>
Siema kot. Mój kot, elo kot.
Ale to są twoje krowy, czy...
No bo mi krowy depczą kota.
No nie.
Ła, nie bij mnie. Jak mi kota kolejnego zabijesz, to cię nie będę lubiała już, nie?
Pobiłam cię? Przepraszam. O nie, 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 ja tylko krowy. Ej, ale słuchaj, to ten skrzat, czy ktoś ci...
Czekaj, ja je wyprowadzę.
<laughs> Dobra, wyprowadź się na spacer.
Gdzie są? Gdzie jest? Ej, kurde, bo mam dwa koty, a jest tylko jeden.
Co? No jakim cudem? Patrz go, tu kurde przychodzi jeszcze ten. Ja nie mogę. Może gdzieś uciekł.
Moja papuga się tepnęła.
Ej, albo skrzat znowu.
Bastian jest czarny, a gdzie jest biały?
Okej. Trzeba się pozbyć tych krów. Za dużo krów.
A kota mi zabiłaś chyba.
Nie, nie, nie zabijam ci kota. Serio.
Ła, a mnie pijesz.
No bo podchodzisz mi pod to, widzisz, że tu krowę zabijam, to... Ej, ale serio, kurde. Co? Co to jest Monika?
Bo tak, moja papuga.
Ej, nieźle, fajny masz ten domek tutaj.
Monika i Sebastian.
Kurczę. Ale ja nie mogę, ten...
Mam kota.
No.
Teraz zrozum ten plot twist. Mam kota, który nazywa się czarny i miałam kota, który nazywał się biały, a był czarny.
No i... O nie. O nie, i gdzie on jest?
Zabiłaś go chyba.
Mi się wydaje, że nie. Mi się wydaje, że nie.
Siedział tu, a go nie ma.
No to kurde...
I dupa, i nie ma.
Kurczę, no nie wiem teraz, bo tu było tyle tych krów. Zaś przez tego skrzata, widzisz, narobi tyle tych, kurde, ja nie wiem po co on. Ej, w ogóle skisnę, jak pójdziemy do jakiegoś innego domku i tam też będą jakieś zwierzęta. Sprawdźmy to.
Bartka w domu byłyśmy. Weźmy się chociaż prześpijmy.
Ja byłam poza odcinkiem. Dobra, ja już idę, już jest ciemno.
Bo idziemy do babci do domu.
Ten to... No, to właśnie tak myślę, żeby iść. Albo tam. Tam jest w ogóle jakiś nowy domek, którego nie widziałam.
Też są krowy.
Ej, co to jest za domek wybudowany tutaj? Ja tego nie widziałam tu, o. To.
Tu mamy króliki.
Serio? O kurde.
Chodź, ci pokażę.
Ej, no nie! Nie, zobacz to.
Ta króliczarnia. No widziałam przez okno.
Dobra, zaraz. Ja cię Ej, ja wiesz, że ja nigdy nie byłam w domu od babci? Ej, ale to jest jakiś żart.
To zombie na pewno. A teraz idzie do mnie. Shit. Ja się chowam.
Co jest grane?
Królików.
Co tu się dzieje?
Ja dokarmiam króliczki.
Kurde, dobra, czekaj, idę tam do ciebie. Ale za chwilę muszę kończyć.
Moja zbroja tu jest.
Dobra, czekaj, zaraz zobaczę. O, faktycznie to są króliczki, ale super.
Ja je tu zrobiłam. To są nasze króliczki.
Ale fajne. To chyba jak nas nie było, to to zrobiłaś, bo ja tego nie widziałam wcześniej.
Ja to robiłam wcześniej jeszcze.
Tak? A to może ja tego po prostu nie zauważyłam. Ale kurczę, jakie słodkie to.
No tak, to logiczne, że nie zauważyłaś, jak cały czas jesteś w tej męskiej wiosce nienormalnej.
O nie, no nie, nie, nie. Trzeba więcej tutaj mieszkać, kurczę, w tej wiosce <laughs> naszej, a nie tam, kurczę.
Trzeba tutaj biały dom wybudować.
Nasz nowy, biały dom. <laughs>
I będziemy królowami, królowymi, królowami.
Dokładnie. Ej, trzeba zrobić serio te miasto i będziemy tymi ambasadorami. <laughs>
Prezydentami tej.
No dobra, cicho, nieważne. Ja się nie znam, okej? <laughs> Musisz...
Głupia jesteś, jak but, wiem o tym.
No jestem głupia jak but, no wiem, każdy to wie. Nie musisz wszystkim tego mówić, bo każdy to wie. Więc ja cię nie rozumiem.
Ja myślałam, że to zombie.
<laughs> Co?
Z chwilę.
Gdzie?
W ogóle babcia ma ten duży, babcia ma taki duży domek.
No a właśnie, a babci też nie widziałam jeszcze. Może ona gdzieś tam wyrywa jakiegoś.
Ja bym wybudowała sobie nowy domek.
Co?
W ogóle. Ja bym sobie większy domek wybudowała. Wy wszyscy macie większe domki ode mnie.
Ej, no.
Czemu ja nie mam dużego domku?
Ej, ale w sumie ja też mam mały, on jest wysoki, ale tam nie ma za dużo pomieszczeń. Kurczę, to robimy miasto i robimy, kurde, takie... Ej, o nie, creeper, uważaj, żeby tam nie wybuchł.
Shit.
Dobra, uciekamy, uciekamy, słuchajcie. To by było na tyle. Jak wam się filmik podobał, to zostawcie łapę w górę, subskrybujcie, komentujcie, wpadajcie na moje wszystkie social media oraz na Instagram do Chatty. O mygy.
Tak.
Kurde, co się dzieje?
Jezus, już myślałam, że mi creeper.
Lagi. Nie ogarniam.
Co?
Ogarniam, co się dzieje, ja mam lagi.
No właśnie, kurczę.
O kurde, nawet słowo cię goni.
O nie! Za dużo tu potworów. Dobra, kończymy ten odcinek. Dzięki, trzymajcie się, cześć!
Pa, pa!
Woo!